Witam wszystkich Państwa po przerwie w programie Jestem jaki jestem Ring. Michał Wiśniewski od dawna zapowiadał, że na finał programu przygotuje coś specjalnego i to jest właśnie to specjalna wersja piosenki Ginny.
Jenny, come on home. Jenny, yeah. Do you have to be alone? Jenny, Jenny, come on home, girl. Yeah, yeah, yeah. I know this life is tough. Do never not, girl. Yeah, yeah, yeah. Come home, girl. Let me page your way. It will come your way. Say yeah, yeah.
Do you want to come home? Hey, yeah, yeah. You don't have to be alone. Hey, yeah, yeah. Don't give up. Your life is tough. You find out someday love will come your way. Do you want to come home? Hey, yeah, yeah. You don't have to be alone. Hey, yeah, yeah. Don't give up. Your life is tough. You find out someday love. Do you want to come home? Hey, yeah, yeah. You don't have to be alone. Hey, yeah, yeah. Don't give up. Your life is tough. You find out someday love will come your way. Do you want to come home? Hey, yeah, yeah. You don't have to be alone. Hey, yeah, yeah. Don't give up. Your life is tough.
I know this life is tough.
You find out someday
Do never not, girl. Yeah, Yeah.
7 years ago, a każdy dzień jak wieczność. Ale to była miłość od pierwszego wejrzenia w oczy sobie. Definitywny brak logiki. My razem, a cały świat przeciwko. Skazaliście mnie! Skazaliście siebie! Zarazem, lecz to chyba nie koniec, a? Tak naprawdę na zawsze już będziesz ze mną. Gina! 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 Gina!
Coming home,
I'm
I'm coming home. Let me show you who I am. Let me show you I'm a man. I would give anything just to see you again. Coming home, I'm coming home. Let me show you that I can. Let me show you that I can. I would give anything to see Jeannie again.
coming home. Ej! Zmieniłaś się. Ja się zmieniłem. Rzeczywistość nas zmieniła. Bezpieka nad emocjami, silniejszymi od wariacji. Raz i na zawsze! Do śmierci! Wyższość władzy nad szczerością. Dziecko, bądź wdzięczna, skarbie! Ja już wracam do domu!
Coming home, I'm coming home. Let me show you who I am. Let me show you I'm a man. I would give anything just to see you again. Coming home, I'm coming home. Let me show you that I can. Let me show you that I can. I would give anything to see Jeannie again.
Coming home! Home!
Coming home, yeah, he's coming home.
She's never, never die, never, never fade away. Coming home, baby's coming home, coming home.
Never die,
never, never fade away. Coming home, baby's coming home. She's never die, never, never fade away.
never die,
Coming home, baby's coming home. She's never, never die, never, never fade away. Coming home, hey, I'm coming home. Let me show you who I am. Let me show you I'm a man. I will give anything just to see you again. Coming home, hey, I'm coming home. Let me show you that I can. Let me show you that I share. I will give anything to see Jeannie again. Coming home, I'm coming home. Let me show you who I am. Let me show you I'm a man. I will give anything just to see you again. Coming home, I'm coming home. Let me show you that I can. Let me show you that I share. I will give anything to see Jeannie again. Coming home, hey, I'm coming home. Let me show you who I am. Let me show you I'm a man. I will give anything just to see you again. Coming home. Dziękujemy bardzo. Wiktoria!
To była Wiktoria, którą być może Państwo pamiętają sprzed kilku miesięcy. O! Brawo, Wiktoria! Dziękujemy! No. Doceniam obu panów, ale rozumiem, że brawurowe wykonanie się podobało.
Dziękuję.
Wiktoria była wspaniała.
Pawełku, Robert.
Niezapomniany kawałek w niezapomnianym wykonaniu, a wszystko absolutnie live tutaj w tym programie, w finałowym programie Jestem jaki jestem Ring. W tym programie 3 miesiące temu spotkali się ci, którzy Traktują się jako fanów Michała Wiśniewskiego i ci, którzy są fanami Michała Wiśniewskiego, powiedziałbym inaczej. Spotkali się w debacie. Rozmawiali o tym, jaki jest Michał. Jedni mówili, dlaczego go lubią, inni mówili, dlaczego go lubią trochę mniej. Po 3 miesiącach znowu...
Jaki jesteś dyplomatyczny.
Staram się. Taki jestem zawsze. Taki jestem po prostu. Jestem jaki jestem, Michał. No.
Jejku, z twoich słów to usłyszeć. Brawo, Hubert.
3 miesiące później podobne dwie grupy znowu się spotkały, znowu urządziliśmy podobną debatę, przy czym oczywiście obie strony miały już więcej materiału do tego, żeby o tym mówić, dyskutować. Jak to wyglądało? Proszę zobaczyć.